Agnieszka Wolny-Hamkało. Nikt nic. Prawie nic, kilka SMS-ów. Senna erotyka nad ranem. Jakiś wspólny śmiech, nie pamiętam czym wywołany, i coś niemiłego, też razem. Zgubiony telefon, jakaś mała kradzież. Czułość dawkowana jak barbiturany, żeby utrzymać to nic. Teraz połóż się pośród tego, poczuj, jak się napina. Zawiązuje. Aldehyd, jakaś nowa struna. I pamiętaj, jak ci nie wolno. Pomyśl o nim coś brzydkiego i obudź się. Czytała Anna Gajewska. Wolnelektury.pl. Zostań naszym przyjacielem.